Dzisiaj nietypowy temat, porozmawiamy o seksie z prezydentem i premierem. No Olek, gdzie zdradziłeś pierwszy raz swoją żonę? Co to była za impreza?
Taka pałacowa prywatka.
No, na, na prywatce Olek to nie zdrada, a kiedy pójdziesz pierwszy raz do burdelu, kiedy wykonasz to zadanie?
Traktuję to jako zadanie najpilniejsze, najpilniejsze w ciągu najbliższych miesięcy, a więc
Najlepiej, Olek, chodzić do bałaganu zimą albo jesienią, ale wiesz, jak to woli.
Ale mamy i doświadczenia, że i w wakacje można.
No, można robić też to w wakacje, jak pan prezydent mówi. A co pan myśli o tym, że mężczyźni mogą zdradzać, że mają taki przywilej? Co pan o tym myśli?
To nie jest nasz przywilej, to jest nasz obowiązek, musimy to robić i cieszę.
A jak chłopaki z Gdyni pójdą do Bodegi, to co w tym czasie będziesz, Olek, robił?
A ja będę stał na straży, żeby nawet najmniejsze zagrożenie w tej mierze było, było natychmiast eliminowane.
Dzięki, że nas popilnujesz. Słyszałem, że lubisz przemoc w łóżku. Czym lejesz po twarzy swoje baby?
Członkiem i
Dzięki, Olek, za szczere wypowiedzi, a teraz premier. Panie premierze, co pan myśli o pracy prostytutek? Co ona im daje?
Która przynosi coraz lepsze zarobki, która jest pracą również przynoszącą zadowolenie.
Wspomniałeś o zarobkach. Ile najlepsze takie panie zarobić potrafią przez noc?
Te panie zarabiają w tej chwili po osiemset złotych.
Osiem stówek, no to już muszą być chyba konkretne. A pan już od dawna chodzi do burdelu?
Od wielu lat,
No, od dawna uczęszczasz do burdeli, a ja ciekawy jestem, czy wiesz, kiedy powstały pierwsze burdele w Polsce.
w początku lat dwudziestych bieżącego stulecia,
Dużo pan jeździ po świecie. Ile najmniej pan zapłacił dziwce gdzieś za granicą?
gospodarkę, polską złotówkę.
No, złotówkę to niedużo. A jakie pan najbardziej lubi dziewczyny?
Silne, duże.
Lubisz duże i silne baby, ale jak z nimi jesteś, czy to jest jakiś większy koszt, większa cena? Weź nam powiedz.
I to oczywiście jest pewna cena, pewien koszt, ale to jest koszt, który płacimy za coś, co jest naprawdę atrakcyjne dla
Słyszeliśmy, że z tymi wielkimi babami lubicie lizanie dupy. Jak wam to wychodzi? Czy macie w tym jakieś osiągnięcia?
nam. Wychodzi to dobrze. To są naprawdę e, takie osiągnięcia, o których nawet nie marzyliśmy dziesięć czy piętnaście lat temu.
Wydaje mi się, że jesteś zboczony, ale na dzisiaj kończymy. Dziękuję panu.
Dziękuję.
W swojej rezydencji.